Hej, witajcie na moim kanale. Pamiętacie, jak znowu z Robloxa. Tutaj e, znowu skończyliśmy chyba na tym i tak mówiłam, że tam jest chyba koniec, chociaż nie wiem, słuchajcie, czy tam jest e, koniec, zaraz wam coś pokażę. Tak sobie teraz skojarzyłam, po odcinku się przyglądałam, tam jest takie okienko i nie wiadomo, czy tam jest na zewnątrz obby. I czekajcie, tutaj jest bardzo trudno przejść, trzeba na końcówce. O. Bo inaczej tego nie przejdziecie, jak będziecie chcieli to przejść. Bo trzeba na końcówce to robić. Okej, przeszliśmy. Okej. O Jezu, jeszcze klocki dali, o matko. Ale to będzie mega trudne. Ile tego jeszcze tam jest? Aha, to jest ostatni, dobra. No to skoro jest ostatni, no to spoko. Ale jest mega ry- ryzykujące. Ojeju. Dobrze, że tu checkpoint jest. Ps. Okej. Okej, dobra, nie, okej. Dobra, ja się, słuchajcie, nie odzywam, czyli po prostu nic nie mówię. Zobaczymy, jak dalej będzie. Okej. Hmm, nie przejdę tego, zostawcie lajki, bo ja czuję coś, że wy nie zostawiacie lajków i mi teraz to nie idzie. No, dobra. O, ktoś czuje, zostawił lajka, czyli przeszłam. Tu ktoś już nie zostawi. Ło, zostawiliście? Słuchajcie, tutaj jak się... Ej, tu się nie da przejść. Ej, wy... Aha, bo to się chyba... Nie, tu, tu, tu. Ej, powiem wam, że tam nie da się po prostu przejść. Jejku, jak mnie to denerwuje, Boże, można przejść gdzieś obok. Jejku, tego się nie da przejść po prostu. A co ta książka mi daje? To nie jest książka, tylko to jest ten. <gasps> Ole, ktoś zostawił potężnego lajka, oh my god. Ole, ktoś zostawił chyba trzysta lajków, ej. Dobra, już wiem, jak to przejść. Tu lajk zostawiony, tu nie zostawiony, bo nikt pomarańczowego nie lubi. Hmm, ciekawe. Ja nie lubię pomarańczowego, ale mój brat y, lubi. Okej. Nie brat, tylko ja. Znaczy, co ja gadam? Przecież ja nie lubię pomarańczowego. A ja nie wiem, słuchajcie. Dobra. Nie mogę tego przejść, bo nie zostawiacie lajków. Ktoś y, subskrypcji nie zostawił, teraz mi jest smutno. Zobaczcie. Będę połowę nagrania, to ja już mnie to denerwuje. Słuchajcie, zaraz zakończę po prostu to. Ja zakończę to nagranie zaraz, bo to... Dobra. Słuchajcie, ja tego nie wstawiam na YouTube'a. Bez sensu to jest w ogóle. Ile ja razy mam to przechodzić? To jest bez sensu kompletnie.
Takie obby bez sensu dają. Nie wiadomo po co tyle w ogóle. Tego samego. Zobaczcie, jest różowe takie. Dobrze, rozumiem. Pomarańczowe jest takie. Okej, rozumiem. To jest jeszcze spoko. Okej. Czekajcie, tylko powiem wam, co tam dalej. Bez sensu, że tak dalej nie, nie do obramowania. Wiecie mi chodzi, nie? Wiecie mi chodzi. To jeszcze jest spoko, to różowe. Jest mega spoko. Ale już to pomarańczowe takie same jest bez sensu, kompletnie. I tamto samo. <laughs> Nie przejdę. Słuchajcie, już już czwarta minuta, dwie minuty to przechodzenie ma szans już po prostu z tym. Dobra, ja myślę, że w tym odcinku po prostu nie przejdziemy tego, by nie zobaczycie, co jest e, dalej po prostu. Bo ja wiem, że wam się nudzi. Po prostu mi się już nawet nudzi. No bez sensu, to jest takie, nawet tego nie dotykam. Jezu, jak ja się zaraz denerwuję, nie? Ja to chyba podzielę na dwa odcinki, będę do jedenastej minuty po prostu to przechodzić. Nie, no to jest bez sensu kompletnie. Wiecie co, jak ja to zrobię? Ja zrobię tak chyba. Wyłączę nagranie, przejdę to i powiem takie coś. Wiecie co, ja tak chciałam nagrać, nagrałam już nagranie, ale było jedno takie coś ciężkiego, nie mogłam po prostu tego przejść. Byście się za... Jej! I to się nazywa coś. I to się nazywa coś. Słuchajcie, to się nazywa coś. I widzicie, jak, jak już oni słyszeli, że chcę zrezygnować z nagrania, to wszyscy zostawili suby. Dzięki. Okay. Nie wiem, po co oni zrobili. No wiedziałam, że jest na zewnątrz obby, to nie ma końca. Czy to nie, czy to nie jest obby? No i dotarliśmy do końca, dziewięćdziesiąt sześć procent obby. Dotarłam. Dotarłam. Zobaczcie, dotarłam. Wow. Mega. Wow. Wow. Ale speed, ale speed. Snake'a. Coś. Ale mega. Ja! Jeju, ale to jest szybkie. Okej, to jest czerwona? Jezu, czerwona jest najszybsze.
Poczekajcie, a fiolet? Dobra. Ojej już! Patrzcie to! O, teraz dobra, jesteśmy chyba normalni. Nie, nie jesteśmy normalni, poczekajcie. Bo ja nie wiem, słuchajcie, bo ja chcę to... Zobaczcie, mamy dziewięćdziesiąt procent obby progress. Ja nie chcę takiego szybkiego, co tu jest? Ja nie, nie wiem, o co tu chodzi. Wow! Wow! Dobra. Musimy wziąć to szybkie niestety. Okej. No ja nie chcę mieć tego szybkiego, no. Jednak. Dobra, bierzemy to. Okej, parkour. O Jezus! Wyleciałam z mapki. O, może teraz się zresetuję. Okej, teraz się zresetowałam. Zobaczcie, kto na mnie patrzy. I puchar. Mój wygrany puchar. Wygrałam go. Zobaczcie, wygrałam. Dobra, e, wchodzimy sobie potem, bo ja myślę, że to coś może znaczy, bo zobaczcie, mam dziewięćdziesiąt osiem procent chyba nagrody z takiego prezentu. Ja nie wiem, chyba musimy po prostu to przejść. Nie, ale po co takie coś mam przechodzić? Nie wiem, słuchajcie, o co tutaj chodzi. Jeżeli wiecie, to zna- dajcie znać w komentarzach, bo ja nie wiem. Okej. A nie dałoby się po prostu to zaskoczyć, o Jezus, nie. Jeszcze gorzej. No nie, escape the reward. Mm-mm, nie wiem, słuchajcie. Ja chcę, tutaj bym przeszła czy coś. Nie wiem, słuchajcie, jest dziewięćdziesiąt osiem procent. Nie wiem, o co z tym chodzi. Szkoda, bo pewnie był jakiś może fajny prezent. Wow, patrzcie to! Ja wiem, co można z tym zrobić, patrzcie to. Okej. Idziemy sobie tutaj, nie? I tak dalej, patrzcie to. Wow! Wow, wow! Ale to jest mega! Patrzcie to! Ale to jest mega, po! Oh my god! Nie musimy tego przechodzić. W ogóle to jest mega. Dobra, i sobie teraz zaskoczymy! Dobra, fajnie. Okej, proszę. Nie. Kit.
Dlaczego ta osob-, osóbka poszła z powrotem na obby? <gasps> Wiem chyba! Tu trzeba iść na budynek, chyba do góry, tak powiem. Czy coś? Bo raz oglądałam takich youtuberów. Tak. Raz oglądałam takich youtuberów. I tam było, że oni na, budy-, na budynki wchodzili coś, czy tam na chmury, nie wiem, i, i było tam różne, ojej, różne były tam, wiecie, e, takie odznaki. Nie ma sensu, słuchajcie, ja się rozbiję i wejdę jeszcze raz na to, ale mówię to i oni gdzieś tam wchodzili, ej. Hmm. Nie wiem. Weźmiemy sobie ten rainbow. Bez sensu są te. Ja chcę czerwone. No ja nie chcę. Ja chcę to, no. Jeju, ja nie chcę tego. Jeju. Ej, nie działa mi. Kurczę, no już tego nie przejdę. Znaczy nie przejdę. A to jak się nadusi, nie wiem, skoczy na to. No nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, o co chodzi. O, tutaj mogę zmienić kolory skóry, ale fajna. Hehe. Czekajcie. Czerwony. O, ten zrobiłem. Ten. Oh my god, ten jest w ogóle niepodobny. Weźmy sobie, no. A, bo mogę sobie farbować ręce. A, że jest połowa bija. Oh my god. Oh my god. Oh my god, dobra, tak będziemy. Okej, zobaczymy za dziewczyną. No dobra. Mam dziewięćdziesiąt osiem procent. Nie wiem, słuchajcie, o co chodzi. Jestem na pucharku. Nie wiem, o co chodzi. No to jest głupie, zobaczcie, to na tym nie idzie się jakby ten... A nie, idzie. Dobra. To może... Poczekajcie. Przejdziemy sobie po moim parkurku, którego zrobiłam. <laughs> Fajny parkour. Okej, idziemy zobaczyć sobie na tym... Ta dziewczyna pewnie myśli, że to ja, że to ktoś zrobił, żeby przejść. I też tak od razu sobie pomyślałam. Dobra, i tu od razu zaskoczymy. Okej, i teraz tak. O, zrobiłem to, że trzeba przechodzić. Niby.
Zobaczymy, co ta dziewczyna powie. Znaczy, zobaczcie, czy to wygl- nie wygląda jak hobby? Bo mi się wydaje, że tak. Dobra, i tu niby zrobimy, że takie schody, coś. Wow! Ej, tam! Widzieliście to? Bo ja to widziałam, czekajcie. Już chyba wiem. Ojej, nie mogę się ruszyć. Dobra. Czekajcie, weźmiemy sobie ten. Ojejku, już trzynasta minuta, no. Nie wiem, szkoda. Że, nie, że nie można. Okej. Mamy tą, tą bal. I zobaczcie to. Trzeba iść do góry, tak jakby. Okej, idziemy sobie tu. I patrzcie to. Ja coś tam widziałam.